Witam Państwa w kolejnym programie z cyklu Jest sprawa. Tematem dzisiejszego spotkania będzie problem eksportu polskiego mięsa do Rosji. Jak wiemy, kolejne rządy nie potrafiły sobie z tym poradzić. Czy zatem jest to problem merytoryczny dotyczący jakości polskiego mięsa, czy też problem czysto polityczny? Zanim w studio zasiądą strony sporu, przenieśmy się w teren. Przenieśmy się pod ambasadę Rosji w Warszawie.
Uwolnić mortadelę! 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 Jak niemieckie piwo! Polska golonka! Jak niemieckie piwo! Polska golonka! Jak niemieckie piwo! Polska golonka! Jak niemieckie piwo! Polska golonka!
Stop, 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 stop!
Jak niemieckie piwo!
Здравствуйте, товарищ!
Ja nie towarzysz, ja граждан. Ja nie towarzysz.
Граждан, товарищ, все равно. Jakie są wasze zastrzeżenia do polskiego mięsa?
Комментария nie будет. Nie будет комментария.
Ale ja chciała tylko...
Ja dyplomat. Пускай. Пошла, пошла, пускай. Пошла, пускай.
Jak puskaj? Ale jak puskaj? No i ciągle to samo. Puskaj, nielzia, nielzia, puskaj i tak w kółko. Czy my się wreszcie dowiemy, na czym polega ten spór? Czy uda się go rozwiązać? Może spróbujemy w naszym studio. Jakie będą argumenty za, jakie przeciw? Do studia! Do studia! Gdzie mój fotel? Tu, dobrze?
Jak niemieckie piwo! Polska golonka! Jak niemieckie piwo!
Polska golonka! Jak niemieckie piwo! Polska golonka! Jak niemieckie piwo! Polska golonka! Jak niemieckie piwo! Witam w studiu przedstawicieli stron. Być może również uda się przedstawić argumenty i przybliżyć nieco do rozwiązania tego konfliktu. Przedstawiam Państwu prezesa Organizacji Polskich Wytwórców i Przetwórców Mięsa oraz jego zastępców. Po drugiej stronie gościmy przedstawicieli służb sanitarno-weterynaryjnych Federacji Rosyjskiej.
Здравствуйте.
No dobrze, panowie, czy nasze mięso jest dobrej jakości?
<laughs> Panie redaktor, a jakie ma być? No pewnie, że dobre jest. Panie redaktor, sama spróbuję, proszę, karkóweczki może, nie? O, salcesonu, panie redaktor, spróbuję, proszę bardzo. Bardzo dobrej. Czarne chmury na niego mówimy.
Poważnie?
Tak.
Bardzo, bardzo dobrze, no rzeczywiście. A więc nie rozumiem, panowie, o co chodzi?
Jak o co chodzi? Wiadomo, o co chodzi, panie redaktor. Polityka i tyle.
У нас нет политики, у нас просто бизнес.
Ale chwileczkę, przecież jeszcze niedawno biznes z Polską się opłacał, prawda? Dlaczego teraz miałby się nie opłacać?
Да.
Это prawda, opłacał się. No теперь, значит, teraz to wasze polskie mięso nie takie jak раньше, значит, dawniej.
Myśmy przez te parę lat jeszcze jakość podnieśli. Przepisy unijne nas zmusiły do tego. To mięso jest teraz jeszcze lepszej jakości.
Вот дурак! Myśmy раньше z waszej kaszanki to kawior astrachański robili. I potem Amerykanom puskali na eksport, my na tym stukrotny zysk mieli. A теперь to nikak z tego kawioru nie zrobisz.
No bo teraz mniej kasza, więcej podrobów dajemy.
A tusze wieprzowe. A, myśmy w New York puskali jako futra z szynszyli. To myśmy jeszcze lepszy biznes mieli jak na tym kawiorze, znaczy kaszance. A теперь wasze tusze w ogóle włosów nie mają. Co wy te świnie golicie?
No co wy golicie te świnie?
No golimy, no a co mamy robić? Golimy, przecież takie przepisy w Unii.
No golą.
I jak z wami biznes robić?
No nie wiem, panowie, no i co wy na to? Przepraszam bardzo, a te futerka to po ile tam szły w Nowym Jorku?
Po 600.
600?
Jak my byśmy znowu więcej kaszy do kaszanki dawali i świnie przestali golić, to co? Znowu nasze mięso będziecie brać?
Oho! Zdaje się, że udaje się nam osiągnąć kompromis. Panowie, zgadzacie się?
No da.
Drodzy Państwo, to, co nie udało się osiągnąć politykom przez wiele lat, udało się w naszym programie. Zapraszamy do następnego programu z cyklu Jest sprawa. Do widzenia Państwu. Dziękuję bardzo, dziękuję. Bardzo dziękuję.
Daniłow, słuchaj, bo taka sprawa jest. My teraz musimy kości na mączkę mielić, tak? A może byśmy tak kość słoniową z tego na breloczki robili, co?
No! Молодец! Kalinka, Kalinka moja.